Cześć, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wymienić filtr powietrza w Fiacie Panda. Akurat tutaj nie ma nic skomplikowanego. Nawet nie ma żadnej śrubki do odkręcenia, ani nic. Tu jest takie coś na sprężynce. Wystarczy to pociągnąć sobie do góry i zdjąć. Położyć sobie to. Tutaj są takie zaczepy. Pyk. I drugi plastikowy zaczep. Pyk. No i pociągacie do siebie. I to Wam ładnie odchodzi. Nawet nie musicie tej rury zdemontowywać, bo ani odkręcać całe, całego tego y, plastiku. Wystarczy tak, jak ja Wam teraz pokazałem. Co ile wymieniamy taki filtr powietrza? Wymieniamy co roku lub co dziesięć tysięcy, albo jeśli jeździmy akurat w takim terenie, co jest, co się strasznie kurzy, jest takie duże zapylenie z jakichś robót, budowli, no to wtedy szybciej się Wam zabrudzi, no to wtedy wymieniamy go częściej. Ten odkładamy. Mamy nowy filtr. No i zakładamy. Pyk. I drugi. Tak samo. No i to cała jest filozofia założenia filtra powietrza. Z powrotem zakładamy na sprężynce. No i musimy podciągnąć do góry. I to nam trzyma, żeby to, ta obudowa cała nie latała.
Czekajcie. Jedną ręką to jest ciężko. O! To trzeba naciągnąć tę sprężynkę. Jest na swoim miejscu. Nie musicie odkręcać tutaj tych śrub, bo tu macie jedną, a tu macie drugą. Nie musicie do wymiany filtra powietrza odkręcać tego. Tak jak wam pokazałem, to sobie zdejmujecie w dół. I tu macie jeden zaczep, tu macie drugi zaczep. Wystarczy pociągnąć. Tak samo tej rurki też nie musicie demontować. Tu akurat w tym samochodzie jest to bardzo prosta sprawa. A ten idzie oczywiście do wyrzucenia. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z wymiany filtra powietrza. Sprawa nie jest trudna. Jeśli się oczywiście odcinek podobał, no to zostawiajcie lajki, komentujcie oraz subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!